Witajcie, jestem Minecraft, a to pierwszy odcinek przygody z Minecraft. W dzisiejszym odcinku pogramy w Sky Wars.
O kurwa!
Zaczynamy. Jesteśmy już na wyspie Hobbici i zaraz spadniemy. Dwa, jeden, już. Więc gramy. Co to jest? Ja nie mogę. Jedziemy tam. O. <laughs> Co my tu mamy? Aj. Mm, nawet, nawet. A to? Ładnie, ładnie. Nie narzekam. No to idziemy. Będzie nasz. To przerobimy tutaj i... O, ma tą samą siekierkę. Będzie trudno. Jeszcze kawałek. Widzę, widzę. Jest, jest, jest. Ściągniemy go. Dawaj, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. I... Jest! Pokonany. U, nie, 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 nie. Co to było? A to ten dziad. Będzie nasz. Hmm. Idzie, idzie. Poczekajmy. Chapnę jabłuszko. jabłuszko. Dobra. No chodź, chodź. Pobawimy się. Jeszcze. Jeszcze. I... Oj, oj, lagi, lagi, lagi. A. O nie, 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 nie. Jest. Je, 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 je. Dawaj, dawaj. Jest, jest, jest. Je, je, je. Jeszcze kawałek, jeszcze.
O kurwa!
Więc tak to było. Jeden pokonany, drugi nie. No więc na dzisiaj kończymy pierwszy odcinek. Jutro albo pojutrze możecie się spodziewać może drugiego. Postaram się nagrać Villager Defense. Więc żegnajcie.